Nadchodzące emotki, nowe wydarzenie, darmowe nagrody dla każdego do odebrania, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy nagle na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać tyle fałdolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc na samym początku przechodzimy do nadchodzących emotek. I jak się okazuje, no to po ostatniej aktualizacji, czyli 28.20, nadal w plikach gry znajdują się trzy pliki o takim samym rozmiarze jak emotki z serii ikon. Co oznacza, że jeszcze właśnie gdzieś do gry mają takowe trzy emotki nadejść. Nie wiadomo dokładnie właśnie jakie będą to emotki, lecz no jak już mówiłem, raczej będą one z serii ikon. No i tak, rzeczywiście Fortnite ostatnio dodaje tych emotek z serii ikon naprawdę, ale to naprawdę bardzo dużo. No i większości z nich jest naprawdę, ale to naprawdę lubiana. Także zobaczymy, co tym razem doda Fortnite i właśnie jakie będą to emotki. No i swoją drogą możecie napisać w komentarzu, jaką wy chcielibyście zobaczyć emotkę z serii ikon. Następnie przechodzimy dalej. A dalej, moi drodzy, mamy nowe wydarzenie, które ma już niedługo pojawić się w Fortnite. Mowa tutaj o właśnie ekskluzywnym właśnie wideo, które ma być dostępne na tak zwanej scenie jamowej. No i to właśnie ekskluzywne wideo będzie od The Weeknda, Madonny i Playboi Cartiego. No i generalnie będzie ono właśnie od, że tak powiem, 15 lutego aż do 18 lutego właśnie tylko i wyłącznie na scenie jamu. Także zobaczymy mniej więcej, jak to będzie się wszystko prezentowało i czy właśnie taka forma promocji no rzeczywiście zadziała. Także no cóż, teraz trzeba właśnie poczekać, jak Fortnite to wszystko dokładnie wykmini i jak to się będzie dokładnie prezentowało. Następnie, moi drodzy, przechodzimy dalej. A dalej niestety muszę was zmartwić, ponieważ jeśli chodzi o jakieś nadchodzące zmiany i tego typu rzeczy, to tak naprawdę no w sumie to nic nie wiemy. Ze względu na to, że najbliższy taki większy update, czyli 28.30, będzie dostępny dopiero za tydzień i wtedy tak naprawdę poznamy o wiele więcej rzeczy, no a chwilowo jest tego wszystkiego naprawdę, ale to naprawdę mało. Natomiast, moi drodzy, chociażby Fortnite no, nadal zaskakuje nas bardzo fajną rzeczą, czyli oczywiście darmowymi nagrodami. I na samym początku mamy prezencik od Fortnite'a dla każdej osoby i już teraz możecie go właśnie, no po prostu zdobywać. Mowa tutaj o właśnie specjalnych nowych zadaniach wojowniczych Żółwi Ninja. No i w ramach ukończenia takowych zadań możecie odblokować bardzo ciekawy przedmiot, a mowa tutaj o właśnie specjalnej gitarze. No i rzeczywiście pojawiły się właśnie zadania Fortnite Festival, no i musicie tutaj ukończyć 7 wyzwań, żeby oczywiście takowy instrument totalnie za darmo odblokować. Także to według mnie naprawdę bardzo spoko sprawa, także zobaczymy dokładnie, no jak to się będzie dalej, że tak powiem, toczyło z tymi wyzwaniami Żółwi Ninja, ponieważ kto wie, mamy jeszcze 11 dni do zakończenia całego wydarzenia, więc może jeszcze za ukończenie jakichś dodatkowych wyzwań z właśnie serii Wojowniczych Żółwi Ninja jakieś takowe nagrody jeszcze dla nas wpadną, ponieważ no oczywiście nadal mamy cały karnet jak najbardziej do ukończenia, którego no teraz praktycznie da się już prawie że wymaksować, co akurat myślę, że jest całkiem dobrą informacją, ale oczywiście za ukończenie specjalnych dodatkowych wyzwań możemy zdobywać tak zwane schematy. No a za te schematy na sam koniec czeka na nas plecak Kranga. No i jest on oczywiście dostępny za darmo dla każdej osoby, nieważne czy macie ścieżkę premium, czy tą taką po prostu bezpłatną. Także to akurat myślę, że jest bardzo dobra informacja. No i moi drodzy, przechodząc dalej, ponieważ no to jeszcze nie jest koniec darmowych nagród, już dnia jutrzejszego, czyli 17 lutego od godziny 15 przez 3 godziny, czyli do godziny 18 odbędzie się specjalne wydarzenie FNCS Cup. No i w takowym właśnie wydarzeniu będziemy mogli odblokować bardzo fajne nagrody, ponieważ cały pakiet totalnie za darmo. Mowa tutaj o pakiecie Mistrzyni Kyry i Kosmicznej Nieskończoności, czyli pakiecie, który był już dostępny na FNCS-y, no tylko że rok temu, także no naprawdę spoko. Jeśli rok temu go nie otrzymaliście, no to w tym roku jak najbardziej możecie spróbować. I no i oczywiście 1300 najlepszych osób zgarnia jak najbardziej takowy pakiet. Za wbicie samych 8 punktów tak czy siak dostajecie graffiti, także to też myślę, że jakiś prezencik jest od Fortnite'a. No a za bycie w właśnie, no po prostu pierwszym najlepszym otrzymacie specjalną właśnie emotkę zwycięzcy. Także myślę, że naprawdę całkiem spoko. No a jeżeli już posiadaliście takowy pakiet, no to najprawdopodobniej po wygraniu go otrzymacie na swoje konto właśnie dodatkowe fałdolce. Także no tak czy siak wydaje mi się, że warto zagrać, nawet jak już ten pakiet macie po prostu odblokowany. No i oczywiście każdemu życzę powodzenia. Oczywiście przypominam, całość będzie 17 lutego, czyli już dnia jutrzejszego od godziny 15 do 18. Ale oczywiście to nie jest wszystko, ponieważ już niedługo do gry wejdzie bardzo fajna sprawa, czyli nagrody za oglądanie FNCS-ów. I moi drodzy, ostatnio mieliśmy błąd, który jedną z takowych nagród nam ujawnił, a najdokładniej po wejściu sobie do sklepu możemy zauważyć zestaw ze skrytym czempionem, gdzie znajduje się plecak, który, że tak powiem, nie miał jeszcze trafić do gry. No i tak naprawdę plecak, który otrzymujecie, to symbol triumfu. No a plecak, który właśnie tam widnieje na całej tej grafice, będzie plecakiem za oglądanie finałów FNCS-ów, które odbędą się już za dosłownie jakiś czas. Także finały FNCS-ów, z tego co mi się wydaje, będą gdzieś około 24-25 lutego, co oznacza, że przy najbliższej większej aktualizacji, czyli 23.20, 28.30, przepraszam, Zostaną właśnie takowe nagrody ogłoszone. Także no niestety na ten update będziemy musieli poczekać. No i oczywiście wiadomo, że jeszcze poza tym wszystkim, że oczywiście otrzymamy m.in. plecak, to będzie jeszcze masa innych dodatkowych nagród, takie jak na przykład jakieś właśnie graffiti i tego typu rzeczy. Także to akurat myślę, że jest naprawdę bardzo, ale to bardzo spoko sprawa. No i oczywiście jak najbardziej jeszcze polecam wam wykonać wszystkie zadania karnetu festiwalowego. No i tak w karnecie festiwalowym może nie ma jakichś ciekawych nagród, poza jakimiś gitarkami i tego typu rzeczami. No to tak czy siak, no wydaje mi się, że w miarę warto, bo no to tak czy siak na sam koniec tego macie bardzo fajną bananową gitarę. No a jeżeli kupujecie ścieżkę premium, to macie skina do weekenda, a całość kończy się już 22 lutego, także definitywnie trzeba się z tym wszystkim śpieszyć. No i raczej chyba nie muszę wam przypominać o między innymi takich rzeczach jak chociażby gra rankingowa, ponieważ myślę, że bardzo dużo osób zaczęło grać rankedy i większości osób sobie te nagrody zdobywa. No i już w sumie na samym początku sezonu niejednokrotnie wspominałem wam na przykład o właśnie skinie z Lego, który jest dostępny za połączenie konta, bądź też na przykład o właśnie skinie z Rocket Racingu, czyli Jackie. No i miejmy nadzieję, że już za niedługo, no po prostu zostanie, że tak powiem, dodany nowy sezon Rocket Racingu, ponieważ w nowym sezonie Rocket Racingu ma być dostępny kolejny darmowy skin, czyli skin Matthewsa. Także czekamy na sezon drugi w trybie Rocket Racing, ponieważ w trybie Fortnite Festival takowy sezon drugi nadchodzi już właśnie tego 22 lutego. Także nagrody, które będziecie już mogli niedługo zdobywać i w sumie już możecie, są według mnie naprawdę, ale to naprawdę bardzo fajne. Także cóż, teraz tak naprawdę wystarczy czekać, aż wreszcie Fortnite no, doda nową aktualizację, no bo chwilowo poza całym wydarzeniem Żółwi Ninja, no niestety nic takiego mega ciekawego nie mamy. Jeśli obejrzeliście ten materiał do końca, w komentarzu możecie napisać nagroda, a ja postaram wam się przypiąć serduszko i to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!